Hej, cześć, witajcie, czaty, z tej strony Gaborek w kolejnym odcinku Gier o S C P. Tym razem mamy, nie wiem, czy coś innego, ale zaczynamy w menu Steama, ponieważ chcę wam pokazać, jak ta gra wygląda, jak się uruchamia, bo jest to ładne chyba, nie wiem. Patrzcie, jest S C, gramy sobie w S C P The Foundation, nic nie zmieniałem w tej grze, oprócz tego, że zacząłem z nią tej perspektywy i teraz patrzcie to. Cyk, śnieg, cyk, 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 taki cinematic, czy jak tam się nazywa, jakiś ku-, tu Discord się pojawił, więc pozderki. Nie, nie wiem w ogóle, czy w to zagram, pobrałem tą grę wczoraj. O Jezu, gdzie jest kursor? O, jest kursor, dobra. Eee, Name, Gabor jestem. Describe yourself. A, e, to ja tu wkleję swój Discord <laughs> może. Dajcie mi sekundę, wkleję tu zapro na mój Discord. <laughs> To będzie mój opis. E, ja to mam w social mediach, oczywiście zapraszam na mojego Discorda. E, macie go w opisie. Mogę wkleić? Mogę, dobra, enlist. Jestem. Main menu, Boże, to wygląda kozacko. Znaczy, no fajnie wygląda. Dajcie mi póki co resolution, może zwiększmy na większą. Borderless, quality high, master volume trochę zmniejszymy. Jezu, jak to się dziwnie... O, dobra, poszło. Dobra, okej. Okay. Się continue, new enlist, accolades, dobra, continue. No game found, dobra, czyli nową grę musimy zacząć. Jezu, to jest jakaś totalnie kozacka gra, pobrałem ją ze Steama. O, to jesteśmy chyba my. Nie. <laughs> Ale śmieszny mrugacz, S C P sto osiemdziesiąt trzy. Ale standardowy opis. Ej, póki co podoba mi się ta gra, jakby pobrałem ją wczoraj, bo zauważyłem, że jest gra pod tytułem S C P The Foundation na Steamie, więc pomyślałem, why not, pobierzmy ją. Zobaczymy, co to będzie. Tu jest opis jakiegoś mrugacza, okej. Zobaczymy, o co w tej grze chodzi. Jakby wybrałem sobie imię, menu wyglądało spoko, cały etap wchodzenia w grę też wyglądał fajnie. Jestem ciekaw, co ta gra wyjdzie. Jeżeli to jest in-game footage, czyli tak zwana, wiecie, jak się w grze... O, załadowało się. Inmate, hashtag trzy siedem jeden cztery. Confine, waiting, coś na coś waiting. Nie przeczytałem na co waiting. Unknown location, unknown time, czyli nieznany czas, nieznana lokacja. A na co ja tu czekam? Bo jest tak ciemno tutaj. A, ostatnia znana pozycja w moim, jakby to powiedzieć, w mojej celi, w moim przedsionku. No dobra. A, bazowana, ba, wykonają Danstar trzynaście, bazowana na fundacji S C P, okej, dobra. Czy mamy jakby takie, wiecie... E... O, ktoś idzie. Klasa D? Chyba tak. Jakiś dwóch M T F-ików za nim. Gra jest strasznie ciemna. Nie wiem, czy nie będę musiał wam zwiększyć tej. A, czy mam wstawać? Okej, no dobra. Please space bar. Dobra, wiecie co? Na początku trzeba tak. A. Master volume mi się oczywiście zepsuł. E, na początku muszę...
Mm, chciałbym podjaśnić wam tą grę, więc dajcie mi sekundę. E, gra, filtry, już wam zwiększam korekcję kolorów, przepraszam za nieogarnięcie tego. Zwiększyłem wam gammę tak o zero przecinek dwa. Albo zero przecinek trzy nawet. Powinno być troszeczkę jaśniej. Tak, wy macie troszeczkę jaśniej. Spacebar to stand up. Dobra, wstaliśmy pod spacją. Okej, okay, motyw chodzenia jest fajny. Movement. Dobra, no o kurde. Dobra, no jesteśmy w jakiejś celi, dosyć biedackiej. Tu przejście mi zrobili. Mam za nimi iść, mogę sejwować. O kurde, pod F... Co się stało? Kliknąłem F pięć! Anuluj! O, F cztery się to włącza. Mamy stopy, mamy ręce, jesteśmy nadzy w samych majtach. Ja pierdzielę, nie klikajcie F pięć. Siema klasa D. Dzień dobry.
All right, listen up. I'm only gonna say this once.
Okej. Okej.
It just so happens that my overseer would like me to find some ready and able recruits for our organization.
Okay. Fajna maska. F- fajna piżama.
I've looked over your file, and you show some highly promising aptitude. But of course, you have no idea what I'm talking about.
No trochę nie mam.
Please, allow me to explain.
No luzik.
Have you by any chance heard of the S C P?
No ja słyszałem, a ty? <laughs> Actually I have, no I recall that. Nie, no miałem.
You have? Well, <clears throat> that is, uh, rather unexpected.
No ja, no a widzisz, ale miałem.
Uh, fortunate.
A. <laughs> Co? A, słyszę o fundacji, okej, czyli od razu. <laughs> No nie! <laughs> Dobra, wiecie, zdajcie mi cięcie, wrócę jak, jak będę w tamtym momencie znowu. Fajna jest ta gra, chcę ją kontynuować, czyli nie możemy mówić, że wiemy o fundacji, okej, dajcie sekundę. Okej, generalnie pojawiłem się w celi i skipnąłem intro, miałem pod enterem skipnięcie intra. Nie wiem, co się teraz pojawi, mam znowu wczytywanie. Ten ambient jest bardzo głośny! Ała, moje uszy. Nie wiem, jak długo się będę wczytywać, ale skipnąłem intro. Pytanie, czy skipnąłem też rozmowę z tym typem, bo niezbyt chciałbym to skipować. I motyw się trochę podobny jest do Containment Breacha, gdzie tam też dało się skipnąć intro. I pytanie, gdzie mnie teraz wywali. Jakbym chciał na rozmowę z tym typem i chciałbym... Czyli pominęło mi tą rozmowę. Co jest? O co z tym chodzi? W T F. Najpierw ściszmy tą grę. Nie wiem, jak się ścisza. Przysięgam, że nie wiem, jak się ścisza. O, dobra, ściszyłem trochę. Resume. Search gen. Searching. Nie ma nic, czyli mamy dwóch klas D ze sobą. A ten, ty masz coś, Jake? O co chodzi w tej grze? Mamy ze sobą Jake'a i Sina. Boże, ta gra jest ciągle za głośno.
Sit, nie no, nie chcemy usiąść. Dajcie mi ściszyć tą grę. Jakby, ja nie wiem, o co chodzi z tą gierką. Jeszcze. Nie no, może nie na zero. Okej, da się grać w końcu. Okej, okay, mamy... You should have prepared better for the speech. <laughs> Skipnęło intro, myślałem, że intro też będzie rozmowa z tym ziutkiem, kurde. Dobra, ale mamy coś. O, shit. Zamknijmy to, nie chcemy. Co, gdzie jest ten mrugacz? Dobra, ale idzie ze, ze mną dwóch klas D, czyli jesteśmy w... Wow, okej. Co, co chodzi z tymi dźwiękami? O, tu coś leży. Playing card. O co chodzi z tym dźwiękiem? Uspokój się. Co, mrugnięcie ma taki dźwięk? To nieźle. Dobra, kibelki albo jakieś cele. O! Boże, bez takich dźwięków. Mamy wodę i... Te, te, kurde. No prze... wkurza mnie ten dźwięk, przysięgam. I fasolki. Kolejna woda. Nie, chyba się stakuje tylko po trzy. Drink mogę wziąć. Okej, w ogóle tu mamy pasek zdrowia, głodu i napojenia. Czy to jest jakiś survival? Open. Co tu mamy? Jabłuszko. Znaczy te, tego nie potrzebujemy. Kurde no. To bym chciał. O. Tego nie chcę. Okej. Okej, no dobra, to póki co wygląda jakiś totalnie survival. Nie wiem, czy trzeba przeszukiwać tych, tych cele tych klas D. No może pozbierajmy żarcie, bo możemy być głodni. Trochę mi tam ten głód spada. Robimy się głodni powoli. No to mi wygląda póki co na jakiś totalny survival. O, pod tabulatorem mamy swoje E Q. Nie, mamy, mamy asa. Nie wiem, co as robił na tamtej sali, ale okej, kolejna woda. A nie mogę jej wziąć. Dobra, to się napijmy. Drink. A woda daje w ogóle jedzenie. Jest jakiś system save'ów? Boję się klikać F pięć, bo boję się, nie wiem kiedy save'uję. Nie wiem, wypijmy to. Nie wiem czemu, nie miałem miejsca w ekwipunku. Tu jest przejście jakieś? Section B. Co to jest? O! Te, kukiełki tych, S C P sto sześć replika, S C P z tego, sto siedemdziesiąt trzy replika. Mamy kartę! Poziomu pierwszego, PogChamp. Okej, ale o co chodzi ciągle w tej grze? Bo ona jakby wizualnie może się nie prezentuje zbyt fajnie. Mechanicznie już lepiej, imo, bo nie, nie miałem póki co do czynienia z tamtym. Pod spacją jest mruganie, czyli pod spacją nie ma skakania. Section B. All through wing. New location, sec-, section B, okej. Czy mamy nową lokację? Podoba mi się, jakby hadowo... Ha o shit, może nie tam lepiej. Hadowo i w ogóle, w ogóle mamy tych dwóch ziutków przy sobie. Jake'a mamy i tego, on tam coś mówi zawsze. PogChamp generalnie giereczka. W sensie graficznie nie wygląda zbyt fajnie. Co? Ja, ja słyszę, o kurde.
O kurde. Oj, dupnąłem, jest to szóstka, ała. Otwieraj. Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Sprint mam! You are alone! Kurde, zabij mi dwóch klas W D! Uciekamy, goni mnie sto sześć, goni mnie mrugacz. Kurde, ja nie chcę umrzeć. A, puśćcie mnie. Nie chcę umrzeć. Gdzie ja w ogóle idę? Ta placówka jest jakaś dzika. Kurde, goni mnie sto sześć cały czas? Nie wiem, dobra, może zwolnijmy trochę. Tesla! Jak wygląda Tesla w tej grze? O shit, słyszałem mrugacza, zamknę za sobą drzwi. Nie wiem, wyłączyłem chyba Teslę kartą. No, no tak... Placówka wizualnie strasznie koślawa, ale mechanika tej gry jest spoko. Podoba mi się ta mechanika. Rozumiem, głód, picie, jedzenie. Okej, tu chyba sto sześć robi asalta. Drzwi się nie zamykają automatycznie, okej. Gdzie ja idę w ogóle, bo tak krążę po tej placówce, czy to jest coś więcej? Czy nie, bo tak chodzę, chodzę, zabili mi dwóch kolegów, zabili mi Jake'a, zabili mi, zabili mi Sina. Pytanie, co teraz? Nie wiem, zasada prawej ściany. Okej, chyba mamy celę przechowawczą S C P sto sześć tego. Nie mam, nie mam wejścia do niego, bo nie mam dwójki. Okej, ale mamy strefę przechowawczą S C P sto siedemdziesiąt trzy. Okej, tu jest strefa przechowawcza S C P sto sześć. I do niego potrzeba czwórki. No nie mamy tych kart. Shit. Pod czym się da się tu save'nąć? Nie da się tu save'ować. Nie wiem, kiedy się save'uje. Boję się naciskać jakieś przyciski, bo pod F pięć... Jeszcze ten losowy dźwięk mrugacza. Dobra, chodźmy stąd. Skręcimy może w jakąś inną odnogę tym razem. Tu sto sześć robi asalta. Dobra, chodźmy tutaj tym razem. A nie, ja stąd przyszedłem chyba. Offline. Dobra, można wyłączać Tesla. Dobra, tu mamy jakieś te... Dobra, no mamy kolejne te rzeczy typu... Co tu jest? Dokument o sto siedemdziesiąt trzy i o sto sześć. Dobra, wyłączmy znowu Teslę. Spoko, że można Teslę wyłączyć, szkoda, że to jest jedynką. W sensie, że karta numer jeden, bo to się wydaje trochę dosyć mocne. Tu są jeszcze jakieś kartony. O S C P-kach coś, jakieś coś wartościowe rzeczy. Jabłuszka dwa. Drink. Napijmy się tej wody. No, no uzupełnia mi też głód, więc w sumie pog. Dobra, czy się coś zadzieje, jakby potrzebujemy lepszych kart. Też nie wiem, czy tą grę da się save'ować, mam nadzieję, że tak. Drink. Mam nadzieję, że da się ją save'ować, bo jeżeli nie będzie się dało jej save'ować, jakby nie mam tutaj menu save, chyba że controls. Quick save, F trzy, dobra, jest. E, dobra. Okej. A pod V?
A. Ja pierdzielę, dobra, ale mam save'y pod F trzy, czyli da się zapisywać. O, żem save'nął idealnie przed mrugaczem, no to chyba mam martwego save'a. O, się przestraszyłem. Mam martwego save'a chyba. Bo save'nąłem idealnie przed mrugaczem. F trzy sobie kliknąłem. Ale jestem głupi, dobra, wczytuj się giereczko szybciej. O co chodzi w tej grze? Continue. Mam continue, bo już no mam tego save'a, więc mam nadzieję, że coś się tu zadzieje. S C P sto sześć Old Man. To jest opis... O, opis sto sześć. Liczę, że jak się wczytam, to nie będę miał tego martwego save'a znowu. Nie wiem, czy ta gra ma losowy generator map. Podoba mi się ta gra pod względem mechaniki, ale pod względem wizualnym no się trochę słabo się prezentuje. Też na Steamie nie ma zbyt dobrych ocen. No dobra, ale zobaczymy, jak mnie wczyta, bo jeżeli będę martwy, to trochę F K. Możecie też napisać w komentarzu, jak wam się ten, ta, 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 ta gierka podoba. I oczywiście przypominam o subskrypcji i łapce w górę, bo to są ważne rzeczy. Dobra, wczytałem się. Okej, you are alone. Czy to będzie sto mrugacz? Nie, nie ma mrugacz, dobra. Czy nie mam martwego save'a finalnie? O! Po prostu aż miło to słyszeć, że nie mam martwego save'a. Przez to, że jakbym miał martwego save'a, byłby pewien problem. Dobra, stamtąd nie wiem, czy się drzwi wszystkie zamykają po save'ie, czy nie. Okej, mamy tu jakiś ten, mamy kolejną wodę. I tyle, strasznie ciemno tu jest. Znaczy ciemno jest ta placówka. Też póki co mieliśmy mrugacza i sto sześć tylko, więc jestem ciekaw, czy będą tu może jakieś inne. Oż ty, M T F! Fuck's sake! Zostaw mnie, gościu! Who the fuck are ty? I przez ciebie jestem, kurde... O, mogę się ten, uleczyć bandażami. Typie! M T F jakiś! Dzikusie jeden, dobra, przebiegniemy, damy radę? Dobra, daliśmy radę. Co mi zamykasz, komputerku? Otwórz to. Idziemy skąd on przyszedł, no to chyba tutaj siedział. Popieprzony M T F, zostaw mnie, typie. Dobra, wyłączmy Teslę. A, dwójeczką, no dobra, może być dwójeczką. Dobra, wyłączyliśmy, czy to coś jest? Ten, no, tylko jakieś kurde jedzonka, ja nie potrzebuję tyle jedzenia. A jak wygląda Tesla? A, Tesla nie, nie działa w ten sposób. Czyli działa na przycisk. Okej. Dobra, czaty, możecie powiedzieć, jak wam się ta gierka podoba. Mi się podoba. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z, gier, z tej gierki, to dajcie koniecznie znać. Gra się nazywa S C P The Foundation. Jest na Steamie dostępna za darmo, więc jeżeli chcecie sobie zagrać, to możecie. Eee, I co? Mm, zapraszam do łapki w górę, subskrypcji, to obowiązkowo, Discordzik mój. I mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, dajcie znać. Mówi do was Gabor. Siemandero. <laughs>